Wiersz, w którym autor grzecznie, ale stanowczo uprasza liczne zastępy bliźnich, aby go w dupę pocałowali.
A psztyfikanci grubej Berty i katowickie węglokopy, i borysławskie naftowierty, i lodzermensze bycze chłopy, warszawskie bubki żygolaki z szajką wytwornych pint na kupę, rębajły, franty, zabijaki, całujcie mnie wszyscy w dupę.
Izraeliccy doktorkowie, Wiednia żydowskiej Mekki flance, co w Bochni, Stryju i Krakowie szerzycie kulturalną Francę, którzy chlipiecie znaje fraje swą intelektualną zupę, mądrale, oczytane faje, całujcie mnie wszyscy w dupę.
Item aryjskie rzeczoznawce, wypierdy germańskiego ducha, gdy swoją krew i waszą sprawdzę, wierzcie mi, jedna będzie jucha. Karne pentaki i szturmowcy, zuchy z Makabi czy z O W P i rekordziści i sportowcy, całujcie mnie wszyscy w dupę.
Socjały nudne i ponure, pedeki, neokatoliki, podskakiwacze pod kulturę, czciciele radia i fizyki, uczone małpy ścisłowiedy, co oglądacie świat przez lupę i wszystko wiecie, co, jak, kiedy, całujcie mnie wszyscy w dupę.
I ten ów belfer szkoły żeńskiej, co dużo chciałby, a nie może. I ten profesor Rcy Wileński, pan wie już za co profesorze. I ty za młodu niedorżnięta Megiero, co masz taki tupet, że szczujesz na mnie swe szczenięta, całujcie mnie wszyscy w dupę.
I ty fortuny synu gówniarzu uperfumowany, co splendor oraz splin Londynu nosisz na gębie zakazanej. I ty, co mieszkasz dziś w pałacu, a srać chodziłeś pod chałupę, ty wypasiony na Ikacu, całujcie mnie wszyscy w dupę!
I wy, o których zapomniałem lub pominąłem was przez litość, albo dlatego, że się bałem, albo że taka was obfitość. I ty, cenzorze, co za wiersz ten, zapewne skażesz mnie na ciupę i żem się stał świntuchów hersztem.
Całujcie mnie wszyscy w dupę!